Wszystko już gotowe? Heavy? Nie, jeszcze nie. Karol jeszcze sprawdza, czy Militech nie zostawił w systemach żadnego lodu. A korpy nie zgłosiły się osobiście po zgubę? Nie. Chyba udało nam się ich zmylić. Ciężarówki z korporacyjnym logo zostawiliśmy niedaleko obozu Rafenów. To prawie tak dobry żart, jak zostawienie komuś pod drzwiami psiego gówna w płonącej papierowej tobie. Kurwa, zrobili wszystko, żeby wyglądał jak wyjęty żywcem z wojen korporacyjnych. Miły akcent. Tu wszystko w porządku, czysto. Zawsze chciałem się czymś takim przejechać. Właśnie tak naiwniacy trafiali na front. Nawet nie trzeba było ich werbować. Po prostu pokazywali ci sprzęt. No to wskakuj. Wszystko gotowe. Dobra, odpalamy bestię. Trzymaj się! No kurwa! Mam złe przeszucia. Wszystko jest zajebiście. Daj mi chwilę! To jest to najnowszy model, ale Mitch i Bob zrobili, co mogli. Co myślisz? O, przytulnie tu Sterujesz tym bezpośrednio z fotela. Musisz się tylko wpiąć. Żadnych pokręteł i hajstrów? Żadnych. Impuls leci prosto do kory mózgowej. Basilisk staje się przedłużeniem twojego ciała. Mistyczna jedność. Skoro to taka mistyczna jedność, to po co drugi pilot? Jako wsparcie? Już ci mówię, tylko odjedźmy kawałek od obozu. Potrenujemy trochę. Ok, więc przy takim przeładowaniu bodźców dla pełnej funkcjonalności podczas kontaktu potrzeba dwóch. Jeden zajmuje się sterowaniem, drugi obsługuje działko. Spodoba ci się. Okej, okay, to będzie dobrze! Spróbuj najpierw na sucho, ja się na razie odłączę. To jednak nie potrzeba dwóch pilotów? Nie będziesz jednocześnie sterować i strzelać! Gotowy? A mam? To ma tak być? Zaraz przejdzie. Synchronizacja neuralna zajmuje chwilę. O, widzisz. Okej, okay. zaczynam rozumieć, co miałaś na myśli. Zrób sobie małą rozgrzewkę. Ja nie patrzę. Po prostu zrób parę kółek. Dobra, widzę, że się nudzisz. Teraz jedź wzdłuż linii wiatraków. I jak ci powiem, zawiniesz przedostatnią w prawo albo w lewo. Dobra. W lewo! Dobrze! Postrzelamy. Zatrzymaj się i aktywuj system. Co mamy w menu? Nie spodziewaj się cudów, basilisk to przede wszystkim transportowiec. Ale i tak powinno być fajnie. tam te wraki. Dobra, dobrze. Dzisiaj za 10. Ok, ćwiczenie skończone. Znaleźle więc musimy sprawić. Cała banda nie odpuszczą. Przegrupować się! Tu też są! Idą na całość Stol! a potem ruszczą tutaj i przydaj się nam! Jedziemy od razu do obozu, musimy pomoc! Każdy z nas powinien myśleć przede wszystkim o tym, co jest najlepsze dla rodziny. Daj spokój, Sol. Jeśli mam odejść z rodziny, to powiedz to wprost. Przynajmniej nie będę musiała znosić twojej kolejnej przemowy. No, jeszcze paru będziesz musiała wysłuchać. Bo od dzisiaj będziesz przewodzić tej rodzinie. Razem za mną. Że co? Chciałem to zrobić uroczyście, ale niech będzie po twojemu. Pomyliłem się. Ty miałaś rację, a ja nie. I niech mi się to więcej nie powtórzy. Ale ja... tyle rzeczy spieprzyłam. Mówiłeś... Wiem. Ale zmieniłem zdanie. Narażałaś się dla rodziny, a nawet nie wiedziałaś, czy następnego dnia nie będziesz musiała odejść. Okej. Okay. Okej, okay, no to... wiele rzeczy będzie musiało się zmienić. Tak. Na początek musimy się stąd wynieść i to szybko. Nie będziemy czekać, aż militek do nas trafi. Jasne. Przygotuję trasę. Gratulacje. To szmarny. Ja byłem przeciwny. Dzięki. Chyba muszę trochę ochłonąć. Idziesz ze mną? To był interesujący dzień. Czuję się jakbym uniknęła czołowego zdarzenia z lokomotywą. Było blisko. Nie wiem, czy dałabym radę z ciebie. Daj spokój. Nie, poważnie. Wszyscy mamy u ciebie długi i. możesz liczyć na Haltę Zawsze. Dobrze wiedzieć. Już mi I tu Pusto za barem. To mi się podoba. Piwo? Lemoniada? Pijo. Za szczęśliwe zakończenia. No to co teraz, szefowo? Nie mam pojęcia serio najmniejszego. Sol okazał się w porządku. Jak żyć? <laughs> Będę improwizować. Vi, rozejrzyj się. Popatrz na nich. To mogłaby być twoja rodzina. Panom, co ty? Zostań w obozie. Dołącz do nas. Chciałbym panam. Naprawdę. Aha. Nadciąga pierdolone ale. Ale nie mógłbym teraz. Muszę dokończyć swoje sprawy. Dobra, Viv, w sumie nie powinnam zrzucać na ciebie teraz takiej bomby. Po prostu myślałam zapomnij o tym. Może jak przeniesiecie obóz to Wi Ja. Wij spokojnie, wszystko jest dobrze. Jak się czujesz? Coś się stało. Pamiętam, że. że rozmawialiśmy i, i nagle. Straciłeś przytomność. Nie było z tobą kontaktu. Zabraliśmy cię stamtąd. Dokąd? Przenieśliśmy obóz do nowego miejsca. Tu jesteśmy na razie bezpieczni. Niczym się nie martw. Jeszcze nie umierasz. Mi, musisz mi powiedzieć, co się dzieje ta krew. Odpłynąłeś na wiele godzin. Co ci jest? Panam, ja. Jest coraz gorzej. Z każdym dniem to się pogłębia. Raz spokojnie, po kolei. Co się z tobą dzieje? Kojarzysz Johnego Silverhanda? No, Cześć. puszczają te w w czasem, a co? O, właśnie w tym rzecz. Żony żyje. Co? Siedzi w mojej głowie. E, czekaj. Co Czy co? To jakaś metafora, której nie łapiesz? Tak, wiem. A ja chciałem. To długa historia. Wziąłem zlecenie. Zjebało się. Mam teraz w głowie konstrukt do osobowości Silverhanda. Pierdolisz. On też nie jest tym faktem zachwycony. W każdym razie okazało się, że nie jesteśmy kompatybilni. Jest coraz gorzej. Ty naprawdę nie żartujesz? Próbuję z tym żyć. A raczej im przeżyć. No na zdrowie ci to ewidentnie nie wychodzi. Muszę się zbierać. Już mi lepiej, naprawdę. Poczekaj, pójdę z tobą. Tak, myślałem, że cię słyszę. Hej, Mitch. Nareszcie, martwiliśmy się o ciebie. Zaopiekowałem się twoim wozem. Tam stoi. Ale chyba zostajesz z nami, nie? Wszystko w porządku? Jest już o wiele lepiej. O, dzięki za pomoc. Cieszę się. Widzę, że się już tu urządziliście. Mamy w tym pewne doświadczenie. To dobre miejsce. Mamy tu większą kontrolę nad okolicą. Ludzie się szybko przyzwyczają. Ale mów co to z tobą. Wystraszyłeś nas. Dzięki. Jeszcze chwilkę zostanę. Czuj się jak w domu. Pamiętaj, nasza oferta jest aktualna. Jeśli będziesz w potrzebie, Alde Caldos ci pomogą. Przynajmniej co do tego jesteśmy w 100% zgodni. Jakby co, wiesz, gdzie nas znaleźć. sprowadzić cię znam te okolice jeszcze z dawnych tras rzeczywiście tu jesteście bezpieczni na razie tak milicja nie zapuszcza się na te tereny no i mamy lepsze punkty obserwacyjne wi witaj wśród żywych no wreszcie książę się obudził hej Ale wiesz, to wszystko tutaj to tylko tymczasowe rozwiązanie. Niedługo będziemy musieli zdecydować co dalej. I wracając do naszej rozmowy. Nawet nie udaję, że to ogarniam, to chyba nawet do mnie nie dotarło jeszcze, ale. Serio, jak mogę ci pomóc. Szczerze, nie wiem. No ale musi być ktoś coś, kto będzie w stanie. Pamiętasz Helmana? To on stworzył technologię konstruktów osobowości. Dlatego chciałeś go dorwać. Ale to był ślepy zaułek. I teraz muszę wykombinować co dalej. Znajdziesz sposób. A jak już znajdziesz, to daj mi znać. Pomogę ci. Ta rodzina ci pomoże solnie żartował. Słyszysz? Dzięki za wszystko. Dzięki, że jesteś. Uważaj na siebie i daj znać, jak tylko. Po prostu bądź w kontakcie.